Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Niestety jest niedziela, więc złomowiska pozamykane, poza tym majówka się rozpoczyna, długi weekend. Też nic nie będzie ze złomu. Pokażą się pewnie rozbiórki. Dzisiaj pierwsza z nich. Co będziemy robić? Będziemy szukać sreberka, czyli to, co Jacek lubi najbardziej. Mamy taki stary włącznik, przełącznik. W zasadzie nawet nie wiem, od czego to jest. Bynajmniej mi to wygląda na jakiś włącznik. Zapowiada się na miedziuszkę, mosiądz. Może i będzie sreberko. Zobaczymy. Nie rozbierzemy, to się nie dowiemy. Tak on wygląda przed rozebraniem. Jakieś znaki, symbole. Nie będę dociekał, z czego to było, do czego służyło. Po prostu rozkręcam, rozbieram. Zacznę od tych moich ukochanych, ulubionych śrubeczek na płaski śrubokręt. 3, 4, 5 sztuk. Później odkręcimy te dwie, jedną, drugą. Powinno się w teorii rozlecieć na części pierwsze. Na tych powinny być styki. Powinny. Może ich nie być, może być tylko posrebrzane w środku. Co mnie zmartwi. Może nie tyle co zmartwi, tyle co po prostu nie będzie tego, czego szukam. Jeśli będą posrebrzane, trafią do kolegi. On będzie wiedział, co z nimi dalej zrobić. Nie dyskutuję, nie klepię bzdur. Biorę się za rozbiórkę, a wy zostańcie ze mną. Siadam do stołu, biorę się za rozbiórkę. Jak mówiłem, zaczynam od tych płaskich. Oczywiście standardowo śrubokrętem ze złomowiska. Myślę, że to pójdzie sprawnie. Słyszę po namiocie, że deszcz zaczyna padać. Także majówka, ujówka na razie. Grilla nie będzie. Chociaż tu pod namiotem jakąś imprezkę mógłby zrobić. Nie ukrywam, że mały zapasik jest zrobiony. Na przepłukanie gardełka, syropek.
Wiadomo, człowiek nie wielbłąd, pić musi. Wszystko jest dla ludzi oczywiście, tylko z umiarem. Teraz zostały te dwie. Wiadomo, Jacek musi sobie ułatwić. Nie chce się iść po klucz. To jest siódemeczka albo ósemeczka. Ale całe szczęście, że to jest luźne, popuszczone. Palcami dalej idzie. Niestety opornie. Słabe miejsce jest z dostępem dla klucza. Także sobie kombinereczkami bardzo ładnie wszystko idzie. Obawiam się, że rozbierałem coś podobnego, że to było tylko całe posrebrzane, bez żadnych groszków. Ale mimo wszystko no, trzeba sprawdzić. Nie sprawdzimy, to się nie dowiemy. Pozyskuję takie przełączniki ze złomowiska, więc za niewiele nie płacę, czyli wiele nie stracę. A zawsze jest szansa, że znajdziemy to, co byśmy chcieli. Ta troszkę uparta. Jeszcze ze 3 obroty, 4, może 5, pewnie 10 i będzie odkręcona. Coraz mocniej pada. Całe plany poszły w pizdu. Dobra, rozebrane. Także mamy co? Na pewno mamy stal. Tu mamy jeszcze kawałeczki miedziuszki pobielanej z kabelków, co były przykręcone. Także już jeden odzysk jest. Miedź pobiał. Trochę stali. Trochę więcej stali. Plastik. Plastik. No i niestety tylko są posrebrzane. Bez grochów. Ale na nich jest sporo sreberka.
Ja się nie zajmuję odzyskiem srebra z metali, ale wiem, kto się tym zajmie. Nazbieramy większą partię dla kolegi po fachu, że tak się wyrażę. Ten nie chce wyjść. O, taką gwiazdkę posrebrzaną. Będzie jeszcze jedna. Podejrzewam, że to może być fajny surowiec. Troszkę złomu. To jest plastik. Tu też wygląda na posrebrzane. Mógłbym to wrzucić do mosiądzu pobiału, ale po co, skoro można z tego jeszcze sreberko odzyskać. Więcej nie było. Plastik, metal, metal. Także taki odzysk. Tyle elementów posrebrzanych. No w sumie ze 100 gram na pewno waży. Takie pierdołasy. Wszystko posrebrzane. Nie chcę się bawić chemią. Nie umiem. Może bym spróbował. Ale to nie jest moja dziedzina. Nie można umieć wszystkiego i robić wszystkiego. Odzyskane nie trafia na złom. Trafi do dalszego odzysku, do dalszego recyklingu, na odzysk srebra. Także tego typu odcinek, jeśli się podobało, łapeczka w górę, subskrypcja mile widziana i do następnego. Trzymajcie się, hej.